No cześć, ja jestem Neken i witam was w kolejnym materiale na tym kanale. W tym filmie pogadam trochę o ustawianiu aparatu do fotografowania, więc przygotowałem sobie kilka podpunktów, które po prostu poopowiadam na tym filmie. Moim pierwszym podpunktem będzie to ustawienie I S O. Tylko czym jest I S O najpierw? I S O jest to czułość matrycy na światło. Czyli czym większe I S O, to tym gorzej wychodzi zdjęcie, jeżeli chodzi o szumy. A jeżeli ma się tańszy aparat, który na przykład ja posiadam i ja chcę coś zrobić w nocy, nawet był taki jeden test, gdzie miałem zrobić zdjęcia, ustawienie I S O na tysiąc sześćset w ciemnym pomieszczeniu całkowicie psuje zdjęcia i tak naprawdę tylko A I może je naprawić. Więc z I S O trzeba bardzo właśnie uważać. I teraz, aby ustawić poprawnie I S O, trzeba najpierw zobaczyć, jak jest dużo światła na scenie, na której się chce po prostu fotografować. Czyli na przykład jestem w tym miejscu, gdzie ja jestem, mam światło na sobie, no to mogę trochę zniżyć te I S O, jak ja nagrywam ten materiał, a jakbym nie miał tego światła, to jest ciemno i mnie w ogóle nie widać. A bardziej to widać po prostu na miejscu, jakbym wyszedł na zewnątrz. I S O, które mam teraz osiemset na takich ustawieniach, wszystko by było jasne na maksa. Więc I S O się ustawia pod kątem sceny, jak jest dużo światła. Czyli jak jest ciemno, trzeba zwiększyć I S O, jeżeli nie można oczywiście zmniejszyć parametrów, o których później powiem. A jeżeli jest za jasno, no to trzeba zmniejszyć, naturalnie tak to działa. Wiadomo, ja trochę te zdjęcia ogarniam i samemu potrafię jako tako określić po prostu, ile I S O jest wystarczające do fotografii. No i wiadomo, jeżeli na początku zawsze jak się robi fotografię i ma się przykładowo jakieś wydarzenie czy coś, no to ustawianie poprawnych parametrów aparatu i potem od razu testowe zdjęcie, czy na pewno wszystko jest dobrze, bo to jest bardzo ważne, no bo jeżeli coś się popsuje, no to później trzeba w edycji poprawiać. A ja często używam do fotografii na zewnątrz I S O od dwieście do czterystu, coś takiego, ale mówię, to jest wszystko zależne od pogody, nie można stwierdzenia, że przykładowo ja powiem dwieście, to ty dwieście masz na aparacie na zawsze i jakby nie zmieniasz tej opcji. Cały czas trzeba patrzeć, tylko wiadomo, to jest zależne od obiektywu, od aparatu, od tak naprawdę wszystkiego. Teraz przysłona, czyli F, zatytułowane F na aparacie. W tym momencie mam przysłonę trzy kropka pięć, bo mój obiektyw nie jest najlepszy. Jeżeli się ma dobrą przysłonę, czyli po prostu jak najniżej, czym mniejsza przysłona, tym lepsza jest tak naprawdę. Bo dzięki temu w tym miejscu, w którym ja jestem, mógłbym sobie zniżyć I S O. Jakbym miał przysłonę F jeden osiem, to by pięknie to wyglądało, bo po prostu by było bardzo jasne wszystko. I wtedy mógłbym sobie zmniejszyć I S O i pewnie film by trochę lepiej wyglądał. A jeżeli jest możliwość, to ustawiać I S O jak najniżej się da tak naprawdę. Bo dzięki temu, jeżeli się robi fotografię portretową, to wtedy po prostu jest ładne rozmycie. Czyli przykładowo ja jestem na zdjęciu w tym momencie i za mną całe tło jest rozmyte. Tylko wiadomo, trzeba na, nad tym uważać, no bo jeżeli przykładowo robię zdjęcie przy ścianie, no to jakby jak może być ściana bardziej rozmyta, jeżeli jakby przy niej jestem, więc to trzeba właśnie ogarnąć, że te rozmycie nie zawsze jest. No wiadomo, nie każdy może ma styl, bo ktoś może lubi nie mieć aż tak bardzo rozmytego tła i woli mieć po prostu wszystko na planie, no to wtedy zwiększa sobie T F, tylko tak naprawdę no kosztem tego, że musi inne rzeczy poustawiać inaczej. No i też trzeba na to uważać, że jak ktoś kupuje obiektyw telefoto, to mniejsza F tych tańszych psuje jakość obrazu, czyli przykładowo tam nie pamiętam dokładnie, bo nie mam obiektywu telefoto, mam ten swój, który mam teraz. Jeżeli ktoś ma teleobiektyw bardzo tani za dwieście złotych może, gdzie ma wszystko manualne, to jakość obrazu jest bardzo zależna od przysłony. Czyli przykładowo najniższa przysłona może psuć jakość obrazu, tylko wiadomo, te telefoto tanie no nie wygląda za lepsze, tak szczerze. Teraz czas naświetlania. Czyli tak naprawdę czym jest teraz czas naświetlania? Czas naświetlania to jest po prostu, jeżeli się ma obiekt i się mu zrobi zdjęcie, to jak długo on ma się naświetlać. Czyli przykładowo, jak zrobicie zdjęcie, które ma długą ilość naświetlania, czyli poruszycie ręką, ta ręka się rozmarze całkowicie. Więc możecie sobie nawet to sprawdzić właśnie. I prawidłowa wartość czasu naświetlania jest po prostu zależna, co się chce fotografować. Wiadomo, jeżeli się fotografuje ludzi, to musi być po prostu ta wyższa jakość tego naświetlania, jeżeli się poruszają. No bo wiadomo, jeżeli ktoś stoi jak ja w tym momencie, może być niższa trochę, żeby I S O trochę zjechać. Tylko wiadomo, to wszystko jest zależne. Do sportu trzeba mieć tysiąc sześćset, jak nie więcej, bo w sporcie każdy lewo, prawo rzuca się, piłka leci, wszystko się dzieje i to właśnie jest bardzo zależne od tego, co się fotografuje. Też z naturą musi być też wyższe, no bo jak ktoś robi zdjęcie ptaszkowi, który sobie stoi i nagle odlatuje, no to musi być wyższa jakość naświetlania, żeby po prostu uchwycić wszystkie szczegóły, no bo jeżeli on rusza skrzydłami, no to później to się rozmazuje i to nie wygląda aż tak dobrze. Ja do zwykłych zdjęć mam około chyba tam z dwieście ileś, sto sześćdziesiąt do takiej zwykłej fotografii, czyli no ktoś stoi i po prostu robi mu zdjęcie i to jest bardzo wystarczająca ilość tak naprawdę. Jeżeli będzie mniejsza ilość, no to wiadomo, już widać ruch, że jak ktoś się lekko ruszy, jest rozmycie i też aparat. Jeżeli ktoś nie używa takiego statywu jak ja, może się bardzo rozmyć, no bo zależy od stabilizacji obiektywu. Ja w swoim mam jakąś tam stabilizację, tylko no wiadomo, ona nie jest najlepszych lotów, ale jakaś jest i może to jakoś działa. No i teraz balans bieli. Czyli to jest po prostu ciepło całej sceny. Przykładowo, ja do nagrywania materiałów mam takie jakby żółte światło i w postprodukcji sobie trochę je zimniam, żeby po prostu no ładniej to wyglądało. I to po prostu no, zmienia temperaturę zdjęcia, czyli przykładowo trawa jest zielona normalnie, no to zwiększasz temperaturę, staje się jakby żółta, taka bardziej jesienna i to właśnie fajnie może działać w takich klimatycznych zdjęciach, ale wiadomo, to wszystko jest zależy, zależne jak ktoś robi zdjęcia i jaką ma wizję po prostu. I teraz jak ustawić tą balans bieli? Ja u siebie mam po prostu preset na dzień, chyba na, no po prostu na słoneczny zwykły dzień i później sobie to w postprodukcji lekko zmieniam w lewo czy w prawo, bo jeżeli się robi plikiem, który później wam powiem, łatwo można to zmienić właśnie. Więc ja głównie używam tego jednego, tej jednej funkcji i później w postprodukcji, jeżeli jest coś nie tak, to sobie zmieniam. Teraz najważniejsza rzecz dla mnie w aparacie, czyli zapis pliku R A W. Co robi R A W teraz?
RAW jest to plik, w którym po prostu robi się zdjęcia, które można więcej edytować. Czyli przykładowo, jeżeli zrobi ktoś zdjęcie, że niebo jest białe wręcz, no to jeżeli ma się plik RAW, to można to jako tako odratować, żeby to ładnie wyglądało. A jeżeli ktoś zapisze plik w J P G u, no to wtedy białe niebo się staje szare, no bo jeżeli ściemniacie, to idzie to w szarość, no bo się ściemia. I właśnie to trzeba uważać, że jak się robi zdjęcie, to tylko w RAWie. Jeżeli ktoś naprawdę chce się zajmować fotografią lepiej, no to musi być ten RAW, no bo da się w J P G u robić zdjęcie, tylko trzeba się bardziej napracować, no bo nie każda rzecz jest idealna wtedy. A zawsze można sobie w Photoshopie, w Lightroomie, we wszystkim można sobie to ładnie dostosować, żeby było dobrze. No i też plik RAW ma różne nazwy. Ja używałem Canona, było tam C R dwa, jak się nie mylę, a w Nikonie jest to N E W. I właśnie trzeba na tym uważać, że RAW to nie musi być zdjęcie kropka raw, tylko ma, są różne nazwy, no bo zależy, jaki producent ma. I później jest takie coś, że przykładowo ja mam zdjęcie z Canona stare, nie mogę je odpalić w, w, w tym, w programie od Nikona, bo ma Nikon problem, że to nie jest ich autorski rzecz, więc nieźle. Więc w tym momencie zakończę odcinek. Ten film był bardziej ogólnikowy, wiadomo. Jeżeli ktoś się zna bardziej na fotografii, no to ten film mu się za bardzo nie przyda, no bo to jest bardzo łatwe pojęcie. A jeżeli ktoś zaczyna, no to musi mieć taką podstawę, żeby samemu, bo mówię, co ja potrafię z fotografii, no to tak naprawdę samemu się uczyłem, no bo wziąłem aparat do ręki, samemu sobie ogarnąłem wszystko i jako tako potrafię coś powiedzieć do materiału, żeby no wyjaśnić trochę to bardziej, jeżeli ktoś się tym w ogóle nie zajmuje i chce się zająć. Do zobaczenia w innym materiale, bo mam jeszcze kilka różnych materiałów takich typowo fotograficznych do ogarnięcia i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!